Jakieś 5-6 lat temu miałam klientkę, która była stałą bywalczynią naszego salonu. Przychodziła regularnie na paznokcie i zabiegi twarzy. Przesympatyczna i bardzo zadbana, ale w taki subtelny sposób i elegancki. Jej córka, mniej więcej w moim wieku, przychodziła do nas na rzęsy. I wiecie, jak to jest z rzęsami. No po pewnym czasie samemu ma się ochotę spróbować. Więc co którąś wizytę powracał temat o rzęsach. A, że chętnie by spróbowała, ale przychodzi tutaj i tak już co 3 tygodnie na paznokcie, a to czasu nie ma, no bo jest przedsiębiorcą. No ale w końcu nadarzyła się okazja. Ślub córki. I wiadomo, mama chce zawsze wyglądać równie pięknie co panna młoda. Umówiliśmy termin, temat już był maglowany mnóstwo razy, cała procedura znana. No i zrobiliśmy light volume w brązach. Pani otwiera oczy i cisza. W końcu przerywam to milczenie i pytam, i jak? I wiecie co? Znowu cisza. Więc ja czuję, jak moje wnętrzności zaczynają tańczyć twista, a we mnie wzmaga się niepewność. No i nie wytrzymuję napięcia i dopytuję, czy chciałabyś coś zmienić? I dostrzegam ulgę na twarzy i pada szybkie pytanie. To można jeszcze coś zmienić? Odpowiadam z łagodnym uśmiechem, u nas nie ma rzeczy niemożliwych. I zaczynamy rozmowę, od której powinniśmy zacząć ten zabieg. Pani Kasia mówi, że nie spodziewała się, że będą takie gęste i równe. Przypomnę tylko, że robiłyśmy light volume i to w brązie, a jej córka nosiła mega volume i w czerni. Chciała czegoś bardziej nierównego, żeby nie było widać, że są takie sztuczne. Chciała tak, jakby były tylko trochę muśnięte maskarą. Z mojej strony szybka konsternacja. Co robimy? I po chwili krótkiej narady dołożyliśmy kilka promyczków w stylu Kim. I to był strzał w dziesiątkę. Wyszliśmy z tego cało, jednak cała ta sytuacja nie powinna nigdy mieć miejsca. A jak zapobiec tego typu incydentom w salonie? O tym właśnie będzie traktował ten odcinek, czyli o konsultacjach przedzabiegowych. Cześć, nazywam się Joanna Siruga i jestem z JoLash, gdzie szkolimy przyszłych i obecnych stylistów rzęs i brwi, a także zapewniamy im odpowiednie produkty do pracy. Zacznijmy od małego rachunku sumienia i odpowiedzenia na pytanie, czy przeprowadzasz konsultację przed zabiegiem i ile czasu Ci to zajmuje?
A co, jeśli by zacząć tę konsultację jeszcze przed przybyciem klientki do salonu? Otóż ankietę przedzabiegową z łatwością możecie wykonać w formularzach Google w mniej niż pół godziny. Dzięki temu skrócicie Wasz czas pracy do minimum i będziecie miały już za sobą pierwsze nieformalne spotkanie z umówioną klientką. Formularze Google mają mnóstwo możliwości prostej personalizacji, dzięki czemu Wasz salon, a nawet domowa praktyka, którą prowadzicie tuż po odbyciu szkolenia, nabierze nowego, profesjonalnego wymiaru. Do formularza możecie dodać logo salonu, kolory dopasować tak, by kojarzyły się właśnie z Waszym salonem. Oprócz pytań przygotowujących do zabiegu, jak myślicie, do czego jeszcze warto wykorzystać takie ankiety? Możemy zapytać klientek, czy mają jakieś oczekiwania, bądź poprosić o pokazanie inspiracji. W przypadku osób o bardzo sprecyzowanym guście, brwiowym czy rzęsowym, które doskonale wiedzą, czego chcą, można zamieścić w ankiecie punkt, w którym poprosimy o przesłanie dwóch, trzech zdjęć, które są dla nich celem do osiągnięcia, jeśli chodzi o wygląd. Jeśli już zaprzyjaźnicie się z ankietami przez formularze Google, to uwaga! Możecie je wykorzystać do czegoś jeszcze. Do zbierania opinii po zabiegu. Oczywiście, że tak. A jak możemy motywować klientki, by zostawiały nam opinie? Na przykład nagrodami. Czyli raz w miesiącu spośród wszystkich opinii losujemy jedną, która dostanie jakiś prezent, mały zabieg czy produkt do domowej pielęgnacji. Pamiętajcie, by wyniki takich losowań upubliczniać. Zmotywuje to Waszych klientów, będą również wiedzieli, że aktywnie pomagają w tworzeniu jakości w Waszym salonie. A jeśli chodzi o jakość, to najlepsze pytanie, jakie może paść w takiej ankiecie, to co możemy zrobić lepiej lub inaczej następnym razem. Be special. Ankieta może być Twoim elementem marketingowym i podpisem jakości. Pamiętaj, że ankieta musi być jak piosenka z dzieciństwa. Nie za długa, nie za krótka, lecz w sam raz. Możesz pytać absolutnie o wszystko, co jest naprawdę istotne z punktu widzenia Ciebie i klientki, nawet o preferowaną muzykę w trakcie zabiegów. Im więcej opinii zbierzesz, im lepiej poznasz swoje klientki, tym bardziej customer friendly będzie Twój salon. Uważaj na rutynę, bo rutyna w zabiegach może być bardzo pomocna, ponieważ zwiększa tempo pracy, wiele zadań możesz zautomatyzować. Pamiętaj jednak, że rutyna usypia czujność i kreatywność. Miałam kiedyś klientkę, z którą walczyłam przez kilka pierwszych wizyt, ponieważ nosiła bardzo, ale to bardzo długie rzęsy. Były to 15 albo 14 i za nic nie chciała nic zmienić w designie. Na ten moment być może nie była też na to gotowa. Jednak Po jakimś czasie przeszłam do rutyny i po czwartej czy piątej wizycie nie proponowałam już jej żadnych zmian, sugerując się jej upartością z pierwszych wizyt. I nie uwierzycie, jak się zdziwiłam, kiedy odchodziłam na urlop macierzyński, a moja nowo przyjęta pracownica, opętana <laughs> skrętem M, namówiła tą klientkę już przy pierwszej wizycie. Podkreślam, pracownica była zupełnie nowa. Nie miała nawet jeszcze wyrobionej opinii w salonie. Klientka oczywiście była zachwycona zmianą. Dlatego też warto rozmawiać z klientem, jednak należy to robić we właściwy sposób. Jak myślicie, co sprawiło, że ta klientka się zgodziła? No oczywiście, że język korzyści. Zamiast mówić, że coś wygląda źle, mów, co da taka zmiana. Jakie pozytywne aspekty i wartości wniesie zmiana skrętu. Ludzie uwielbiają rozmawiać, jednak rozmowę warto wprowadzić na wartościowy tor. Warto słuchać klientki i prowokować ją do opowiadania o sobie, ale w odpowiednim kontekście. Ludzie kochają opowiadać o sobie, tylko należy ich odpowiednio kierować, by rozmowa, którą prowadzicie, a przynajmniej jej część, niosła za sobą odpowiednią wartość. Pamiętacie, jak w odcinku o skracaniu czasu pracy wspomniałam, że rozmowa nie powinna wypełniać całego zabiegu? Warto skupić się na dwóch typach rozmowy i znaleźć na nie odpowiedni czas podczas konsultacji. W rozmowie konsultacyjnej nie chodzi o kierowanie klienta na ścieżkę typu co jest modne i w domyśle co mi się podoba, bo nie sztuką jest zrobienie stylizacji zgodnie z gustem stylistki, a należy skupić się nad klientką, jej personą, jej stylem. Jeżeli będziemy się kierować dopasowaniem ze swoim wizerunkiem, to spod naszych pęset i pędzelków wyjdzie nam armia klonów, naszych klonów. Chodzi o to, by odnaleźć kanon piękna każdej z naszych klientek. To jest tak, jak układanie i pisanie utworu o każdej z kobiet osobno. Spotykając się z klientką w salonie i przedstawiając jej usługę, musicie rozmawiać o klientce, nie o sobie. Najlepiej posadzić klientkę przed lustrem i przeanalizować wspólnie, co mamy i co możemy. Uwaga, i tu słowo kluczowe. Postarać się osiągnąć. Pamiętaj, że to klient ma się czuć w centrum zainteresowania i uwagi. Bo po co klienci przychodzą do salonów? By się zrelaksować, by pięknie wyglądać, by porozmawiać i by zadbać o siebie. Wszystkie te czynności tyczą ich samych i robią to dla siebie. Inwestują pieniądze same w siebie.
A Ty jak często to robisz? Jak często przeznaczasz swoją wypłatę na zabieg dla siebie? Może warto czasem wyrwać się z własnego salonu i pójść na dawno zasłużony masaż, chociażby po to, by doświadczyć obsługi klienta u innych, zobaczyć, jak w innych miejscach wyglądają konsultacje przedzabiegowe, co wnosi odpowiednia obsługa klienta, bądź jej brak. Często bycie obserwatorem uczy nas więcej niż niejedno szkolenie. A jeśli jeszcze nie jesteś gotowa na wyzwanie online i chciałabyś w jak najszybszym czasie wprowadzić ankiety przedzabiegowe i zacząć od absolutnego minimum, które nada profesjonalny wymiar Twoim usługom, to takie gotowe karty z pytaniami przedzabiegowymi możesz zakupić JoLash. Mają nawet odrywalną część dla klienta z zaleceniami pozabiegowymi. Jeżeli zależy nam na minimalnym wysiłku w krótkim czasie, to takie rozwiązanie 2 w 1 jest idealne na start. Konsultacje przedzabiegowe niosą za sobą dużą wartość i z punktu widzenia psychologii mają kilka ważnych zalet. Jest to przede wszystkim analiza potrzeb i oczekiwań klientów. Stylistka może zastosować techniki badania potrzeb, by lepiej zrozumieć, jakie usługi będą dla nich najbardziej satysfakcjonujące. Często nasza oferta jest tak szeroka i nie do końca znana dla naszych odbiorców. Prawdziwy i szczery doradca musi wejść w skórę klientki, by móc doradzić, czy aby na pewno klientka chce przedłużać rzęsy, czy wystarczy jej jedynie lifting, o którym de facto klientka nie miała zielonego pojęcia. Takie konsultacje to, tak jak wspominaliśmy, przestrzeń na budowanie relacji z klientem. Możemy jako stylistki wykorzystać umiejętności komunikacyjne i interpersonalne, aby nawiązać pozytywny kontakt z klientem i zwiększyć jego zaufanie i lojalność. Rozmowa to, choć zabrzmi to brutalnie, pole do zarządzania emocjami klientów. W sytuacjach, gdy klientka może odczuwać stres, niepokój lub niepewność, stylistka może zastosować techniki relaksacyjne lub praktyki uważności, aby zminimalizować negatywne emocje i zwiększyć poczucie komfortu i relaksu. To dzieje się wbrew pozorom bardzo często w naszych salonach, bo kto z nas nie kojarzy sytuacji zestresowanej klientki, która wpada na ostatnią chwilę, a może nawet się spóźniła, męczy ją poczucie winy, cała jest roztrzęsiona, wpada na nasz fotel zabiegowy, a jej powieki tańczą sambę. Krótka rozmowa przed. Wyciszenie, uspokojenie doprowadzają do opanowania sytuacji. Jednak gdy my zaciśniemy zęby i w milczeniu odsłuchamy alibi na zastaną sytuację, to nerwowa atmosfera na pewno nie przyspieszy zabiegu, ani nie zadziała pozytywnie na nas czy na klientkę. I ostatnia psychologiczna kwestia konsultacji to oczywiście dbanie o wizerunek. Wizyty w salonie kosmetycznym często mają na celu poprawienie wyglądu i poczucia własnej wartości klienta. Stylistka może wykorzystać wiedzę na temat wizerunku i samooceny, aby pomóc klientce zwiększyć poczucie własnej wartości i akceptacji swojego wyglądu. Odpowiednia rozmowa to prawdziwy skarb z punktu widzenia obu stron biorących udział w zabiegu.
Podsumowując, odpowiednio przeprowadzone konsultacje w salonie pozwalają na stworzenie pozytywnego, komfortowego i satysfakcjonującego środowiska dla klientów, co zwiększa ich zadowolenie z usług oraz wpływa na ich samopoczucie i pewność siebie. Ze strony stylistki zalety również są niezliczone. Prestiż, profesjonalizm i budowanie świadomości marki salonu, o którym każda klientka będzie mogła opowiadać w superlatywach. Warto jest wyróżniać się z tłumu już od pierwszego dnia przyjmowania klientek, więc nie zwlekaj zatem z wprowadzeniem odpowiednich konsultacji u Ciebie. A jeśli interesuje Cię bycie najlepszym na rynku i unikanie reklamacji, to zostaw subskrypcję i włącz dzwoneczek, bo już w następnym odcinku opowiemy, po co jest regulamin salonu i jak go stworzyć.